To były wczorajsze wydarzenia, a już teraz zapraszam do obejrzenia dzisiejszych wiadomości. Brakuje lekarzy na oddziałach pediatrycznym i noworodkowym w Raciborskim Szpitalu Rejonowym. Sytuacja jest trudna, władze placówki zapewniają jednak, że zrobią wszystko, by oddziały nie zostały zamknięte. W szpitalu leczeni są mali pacjenci z terenu naszego powiatu oraz ościennych, szczególnie z terenu powiatu głubczyckiego. Przyjęć jest bardzo dużo, a wykwalifikowanej kadry brakuje. Lekarze, którzy pracują na oddziałach, są przeciążeni.
Nie ukrywam, że sytuacja na oddziale pediatrycznym jest trudna. No, należy to rozpatrywać łącznie z oddziałem noworodkowym. Zatrudnienie, optymalny stan zatrudnienia powinien wynosić 5 osób. 3 osoby na oddziale pediatrycznym, 2 osoby na oddziale noworodkowym. Aktualnie mamy jedną panią na noworodkach, no i 3 osoby na oddziale pediatrycznym, z tym, że jest to 2,5 etatu. Jedna pani doktor pracuje na pół etatu.
Potwierdzam fakt, że pediatrzy pracujący na oddziale są na tych dyżurach czy w ciągu dnia przeciążeni ilością skierowań, problemów, jakie do nich trafiają. Większość przyjęć jest załatwiana na miejscu. Dzieci przyjmujemy do szpitala, hospitalizujemy, natomiast w pojedynczych przypadkach, kiedy nasze możliwości nie spełniają warunków związanych ze schorzeniem, jakie u dziecka występuje, również te dzieci przekierowujemy do szpitali klinicznych.
Sytuację utrudnia fakt, że w pierwszym kwartale roku szpital zawsze odnotowuje wzmożoną ilość przyjęć pacjentów na oddział pediatryczny. W tym roku było ich około 270. Ponadto placówka odnotowała wzrost liczby porodów o około 40. W drugim kwartale sytuacja powinna ulec zmianie, ponieważ władze placówki spodziewają się, podobnie jak w latach ubiegłych, mniejszej liczby małych pacjentów. Cały czas trwają starania o pozyskanie lekarzy do pracy.
Sytuację próbujemy w jakiś sposób rozwiązać dzięki staraniom dyrektora medycznego. Udało nam się pozyskać małżeństwo lekarskie, anestezjologa i pediatrę, z tym, że anestezjolog przyjdzie w miesiącu maju, natomiast pani doktor pediatra pojawi się dopiero w miesiącu wrześniu ze względu na zobowiązania, które jeszcze ma w innych szpitalach, w szpitalu, w którym aktualnie pracuje. No, sytuacja w ogóle na rynku pediatrów jest trudna, co można zaobserwować również w innych szpitalach ościennych. Przykładowo w Jastrzębiu pracuje 2 pediatrów, w Żorach 4. No, gdyby ta sytuacja była lepsza w innych szpitalach, byłaby możliwość pozyskania dodatkowo na dyżury innych lekarzy, natomiast jeżeli oni są obciążeni pracą mocno w swoim szpitalu, no to raczej nie są zainteresowani pracą w innym szpitalu.
Dyrektor raciborskiej placówki uspokaja, że oddział nie zostanie zamknięty.
Nie zakładamy takiej sytuacji. Sytuacja jest trudna, natomiast nie kryzysowa. Mam świadomość tego, że zespół, który aktualnie tam pracuje, jest mocno obciążony.
Pracuje w bardzo trudnych warunkach stresowych. Chciałbym też podziękować im za duże zaangażowanie, zrozumienie tej sytuacji, która jest, no i wspólne rozwiązywanie problemów. Będziemy starali się wspólnie jakoś to rozwiązać, no i pozyskać jeszcze kogoś. No w zasadzie, jeżeli we wrześniu pani doktor przyjdzie do nas, no to będzie nam brakować jednego etatu.
Do września pozostało jeszcze kilka miesięcy, istnieje więc nadzieja, że do kadry oddziałów dzięki staraniom władz szpitala dołączą inni wykwalifikowani medycy.
14. Festyn Majowy w Nędzy. 1, 2 i 3 maja. Turnieje, konkursy, zabawy, koncerty, pokazy, sztuczne ognie, cenne nagrody i zabawy taneczne oraz gwiazdy. Andrzej Grabowski, Bartek Wrona i Kombi. Organizatorzy i sponsorzy zapraszają do Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy Sportowej 10 w Nędzy.
Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Raciborska Telewizja Kablowa podejmie od zaraz współpracę z operatorem kamery lub osobą do przyuczenia w tym zawodzie. Od kandydatów oczekujemy wykształcenia minimum średniego, dyspozycyjności oraz posiadania własnego samochodu. Zainteresowanych prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem 032 415 82 31. Aby wyróżnić studentów zamieszkałych na terenie powiatu raciborskiego, osiągających dobre wyniki w nauce, a znajdujących się w trudnej sytuacji materialnej, starosta raciborski przyznawać będzie jednorazową nagrodę. Uchwała w tej sprawie przyjęta została na ostatniej sesji Rady Powiatu. Każdego roku na ten cel przeznaczonych zostanie 30 tysięcy złotych. Jednorazowe nagrody starosty w kwocie 5 tysięcy złotych otrzyma 6 studentów zamieszkałych na terenie powiatu. O wyróżnienie starać się będą mogli studenci uczelni publicznych i niepublicznych kontynuujący naukę w systemie studiów dziennych. Każdego roku władze powiatu będą wyznaczały preferowany przez nie kierunek studiów.
W pierwszym roku chcemy się nastawić na studia inżynierskie. Z uwagi na to, że jakby widzimy, że coraz mniej osób młodych podejmuje ten kierunek studiów jako no, może, nie wiem, trudniejszy, może bardziej kosztowny. Dlatego od tej grupy byśmy rozpoczęli. I będzie on kierowany do osób, które ukończyły już pierwszy rok studiów, ponieważ żeby złożyć dokumenty, które będą wymagane, no należy jakby ten pierwszy rok zaliczyć. I stypendium byłoby czy ta nagroda była przyznawana by w dwóch ratach, po trzecim i po czwartym semestrze po 2,5 tysiąca złotych.
Student w pierwszym roku nauki musi osiągnąć średnią ocen co najmniej 4,0, natomiast dochód na jednego członka rodziny wnioskodawcy nie może przekraczać 450 zł netto. W celu weryfikacji studenckich wniosków powołana zostanie specjalna komisja, która przyznawać będzie jednorazową pomoc materialną.
Urząd Miasta, Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Browar Racibórz zapraszają do wspólnej zabawy w dniach od 28 kwietnia do 5 maja. Już jutro na terenie Osiru przy ulicy Zamkowej o godzinie 16 odbędą się pokazy Straży Pożarnej. O 17 planowany jest występ mażoretek Aldony Krupy, a od 18 zabawa taneczna. Ponadto wśród atrakcji znajdą się m.in. turniej w tenisie ziemnym, w szachach szybkich, wielobój rodzinny, rajd rowerowy i karaoke. 5 prób przemytu towarów akcyzowych udaremnili funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej w czasie kontroli na przejściach granicznych na terenie Śląska. W czasie 2 dni ujawniono ponad 16 tysięcy sztuk papierosów i ponad 100 litrów alkoholu bez znaków akcyzy. Papierosy zostały znalezione w pociągu jadącym do Wiednia. Na przejściu granicznym w Zebrzydowicach w jednym z wagonów w przestrzeniach konstrukcyjnych ukrytych było ich ponad 8600 sztuk. Nikt z pasażerów nie przyznał się do tego towaru. Kolejne przypadki prób przemytu ujawniono w Katowicach-Pyrzowicach i w Cieszynie na Moście Przyjaźni. Na przejściu lotniczym papierosy do Liverpoolu próbowała wywieźć 25-letnia mieszkanka Podkarpacia. W Cieszynie papierosy w reklamówce przenosił przez granicę 40-letni mężczyzna. W każdym z tych przypadków towar został zabezpieczony. Sprawami zajęli się celnicy. Siódma międzyprzedszkolna Spartakiada sześciolatków zorganizowana została w hali Osiru przy ulicy Łąkowej. W imprezie wzięły udział dzieci z 16 miejskich przedszkoli. Pierwsze miejsce zajęło przedszkole numer 26, drugie miejsce przedszkole numer 12, a trzecie przedszkole numer 11. Raciborscy zapaśnicy startowali w zawodach Pucharu Śląska Młodzików w Mysłowicach. W punktacji klubowej Miejski Klub Zapaśniczy Unia zajął pierwsze miejsce. Ogółem startowało 59 zawodników z 6 klubów. Wśród raciborskich zapaśników na najwyższym stopniu podium stanęli Mateusz Oliwa, Krzysztof Bańczyk, Wadim Łaszewicz, Łukasz Przybyła i Dominik Mazur. Drugie miejsce w swojej kategorii wagowej zajął Kamil Hadamiec. Na trzecim stopniu podium stanęli Mateusz Złoty i Jakub Górka. Zawodników do udziału w zawodach przygotowali trenerzy Adam Pluciński i Piotr Szczeponiuk. Mecz piłki nożnej drużyn kobiecych o mistrzostwo pierwszej ligi pomiędzy RTP Unia Racibórz i klubem Żak Kielce rozegrany zostanie jutro na stadionie przy ulicy Srebrnej 12. Początek spotkania o godzinie 16. Przypominamy, Raciborska Telewizja Kablowa podejmie od zaraz współpracę z operatorem kamery lub osobą do przyuczenia w tym zawodzie. Od kandydatów oczekujemy wykształcenia minimum średniego, dyspozycyjności oraz posiadania własnego samochodu. Zainteresowanych prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem 032 415 82 31. Na koniec wiadomości zapraszam Państwa na informacje o repertuarach kin, dyżurach aptek i na prognozę pogody.
Ja już dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego weekendu i zapraszam jeszcze na dwa odcinki Przewodnika Medycznego. Do zobaczenia.